Cześć wam czołem, moi drodzy, ja jestem Moskit i z miejsca chciałbym was przeprosić za ostatni brak materiałów na tubie, za brak live'ów w ciągu ostatniego praktycznie tygodnia, no ale miałem wyjazd do Wrocławia, o którym was informowałem, na CD Action Expo i bawiłem się świetnie. Niestety, gdy wróciłem do siebie, do Szczecina, okazało się, że niestety bawić się dobrze bawiłem, ale przy okazji moje gardło no niestety jest w opłakanym stanie i aktualnie, z tego co wiadomo, mam chyba anginę. Mam antybiotyki, już się leczę, więc w najbliższych dniach powinna być poprawa. No ale nie moje narzekania, czy moje wywody, czy moje przeprosiny są głównym przewodem tego materiału, tak? Głównym motorem napędowym, ponieważ nagrywam ten materiał szybciutko dla Was na tubie z prostego powodu. Na Humble Bundle, czyli na uwielbianym praktycznie przez wszystkich serwisie, promującym zbiórki pieniędzy od graczy, przy okazji sprzedając tam, oferując gry za śmieszne pieniądze, rozpoczęła się bardzo fajna rzecz, a mianowicie codziennie są jakieś nowe deale i dzisiaj jest deal, który ja naprawdę chciałbym wam pokazać i to w sumie zrobię chyba w formie tanioszki, takiej mini tanioszki można powiedzieć, czyli programu, którego już dawno mnie nie było. Czyli na Humblu można można rzucić w stronę Humbla jednego dolca i dostać za to grę X3 Terran Conflict, która jest jednym z najciekawszych, najlepszych, na pewno jednym z najbardziej interesujących w ostatnich latach Space Simów, po prostu które ja uwielbiam i które staram się przy praktycznie każdej możliwej okazji promować. No i X3 Terran Conflict jest naprawdę grą świetną, stosunkowo przystępniejszą od poprzednich części, choć niesamowicie rozbudowaną, ale jestem tę grę każdemu w stanie polecić, szczególnie że przez ostatnie kilka lat, gdy ta gra jest na rynku, wyszło po prostu, o Jezus Maria, Paweł, tyle modów, że to się po prostu w pale nie mieści, więc naprawdę grę polecam każdemu, wejdźcie na Humbla, rzućcie tego dolara, jeżeli lubicie gry kosmiczne, jeżeli lubicie space simy bądź tego typu rzeczy, uwierzcie mi, że się nie zawiedziecie. Choć fabuła jest tragiczna, ale to w serii X nie jest żadną nowością. Fabuła jest tragiczna, to po prostu reszta to jest cud, miód i orzeszki, naprawdę. Szczególnie, że jeżeli będzie wam już mało X3 Terran Conflict, to będziecie mogli sobie dokupić prędzej czy później dodatek X3 Albion Prelude, który dodaje także całą masę różnych rzeczy, ale do tego potrzebujecie podstawki w postaci X3 Terran Conflict, który jest dostępny za tam 3 zł z hakiem.
To już nawet te 20 zł, które można, za które, czy nawet 15, czy 10, 15, 20 zł, za które można dostać w polskich sklepach X3 Terran Conflict, czy nawet, o Boże, to jest to aż żal nie skorzystać z takiej okazji. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Dodatkowo, jeżeli zainwestujecie troszeczkę więcej pieniędzy, dostaniecie Universe Sandbox, czyli taka kosmiczna piaskownica, w której możecie bawić się działaniem, fizyką, no, wieloma rzeczami. I grę Kinetic Void, której w sumie jeszcze nie obadałem i sam się zastanawiam, czy być może warto byłoby w nią zainwestować pieniądze i swój czas, bo myślałem, że to jest inna gra, to jest coś, widzę, ciekawego. Nie wiem, jeszcze obadam. Na razie tej gry nie jestem w stanie wam polecić, po prostu jej nie znam. Więc X3 Terran Conflict na Humblu za dolca, Universe tam 4 dolce z hakiem, a Kinetic Void to już 10 dolców. Więcej niż 10 dolców, więc ciężko mi wam powiedzieć, czy to jest coś fajnego, czy coś niefajnego. Może wy mi dacie znać i innym przy okazji ludziom pod tym filmikiem dajcie znać, jeżeli w to graliście, sprawdzaliście, czy warte jest to uwagi. A poza tym jeszcze tak na szybko, Asasyna czwóreczkę można za 6 dyszek dorwać na gramie. Gra świetna, w sumie jest to jeden z najlepszych asasynów, jaki do tej pory wyszedł, chociaż najmniej asasyński na dobrą sprawę, ale jako gra jest naprawdę świetna. I do tego jest jeszcze ciekawa inicjatywa Games Rage. To jest coś na wzór Humble'ów, Bundle'ów i tym podobnych rzeczy. Za dowolną kwotę, którą wpłacicie, tutaj dostaniecie R2160, czyli całkiem niezłą polską strategię. Night Shift to jest chyba Polanie. Night Shift to chyba było Polanie, tak mi się wydaje. Tak, Night Shift to są polscy Polanie. X-Blade, taka sobie siekanina. Chicken Shoot to jest chyba kurka wodna. No i całkiem nie najgorsze dwa polskie RPG, czyli Two Worlds i Two Worlds 2. No, więc tyle ode mnie. Dajcie mi znać, jeżeli coś wiecie na temat Kinetic Void. Ja byłem Moskit, dzięki za uwagę. Pa, pa. No i mam nadzieję, że niedługo wrócimy ponownie do nagrywania i do streamowania.